Strażak to jest gracz w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa, który oprócz standardowych prac farmerskich będzie zajmował się strażą pożarną. Będzie pobierał różnego rodzaju mody na wozy strażackie, a jego ulubioną mapą może być Brzozówka, ze względu na to, że tutaj jest już wbudowany budynek Ochotniczej Straży Pożarnej, który dodatkowo ma możliwość uruchomienia syreny alarmowej. Oczywiście tego typu pojazd, tak jak tutaj widzicie na ekranie, może mieć, może być wyposażony w koguty, a także w syrenę. Gracz strażak będzie jeździł na akcję i próbował gasić różnego rodzaju pojazdy, wykorzystując do tego również inne ciekawe mody. Jeździec jest bardzo rzadko spotykanym graczem w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. Bierze się to z dwóch powodów. Pierwszym jest fakt, że niestety konie są bardzo słabo opłacalne w tej grze w porównaniu na przykład do dziewiętnastki, gdzie naprawdę można było zarobić na nich bardzo, bardzo dużo. Drugim powodem jest fakt, że wielu graczy używa moda do tego, by nie trzeba było codziennie jeździć na koniach, ze względu na to, że jest to bardzo czasochłonne. Kiszonkowiec to jest gracz, który będzie uwielbiał robić kiszonkę. Nieważne z czego, czy z trawy, czy z kukurydzy, czy może z jakiegoś innego zboża. Będzie stawiał ogromne silosy, tak jak tutaj widzicie, jeden taki właśnie silos jest w stanie pomieścić kilka milionów litrów kiszonki. Kiszonka jest dodatkowo bardzo opłacalna, dlatego może kusić sporą ilość graczy do tego, by ją właśnie tutaj tworzyć. I modem, który będzie ulubiony dla tego typu gracza, może być na przykład przyczepa tego typu, która ma pojemność dwieście pięćdziesiąt tysięcy litrów. Ulubioną uprawą kiszonkowca będzie oczywiście kukurydza, tak jak widzicie tutaj na tym przykładzie, ogromne pola obsiane właśnie kukurydzą. Nowoczesny, tak można określić ziomeczka, u którego nie znajdziemy żadnej starej maszyny. Będzie wykorzystywał przede wszystkim najświeższe nowinki technologiczne i gdy tylko pojawi się nowy, ogromny, ciekawy model, to sobie go zainstaluje. U nowoczesnego gracza nie znajdziemy ciągników, które są stare i małe. Tego typu Zetor nie ma racji bytu. Również na przykład starsza Valtra czy tego typu Bührer nie pojawi się u niego na gospodarstwie. Jego ulubionymi maszynami będą duże, nowoczesne ciągniki, najlepiej z najnowszej serii. Także nowoczesny gracz może być na przykład zakochany w Valtrach, które zostały nie tak dawno dodane do gry. Milioner to jest gracz, który na swoim koncie ma już sporo zarobionych pieniędzy. Możemy tak naprawdę wyróżnić dwa podtypy graczy, dlatego że może być milioner, który dorobił się w farmingu, poświęcając sporo czasu i zarabiając naprawdę duże pieniądze, i może być to milioner, który po prostu dodał sobie sporo pieniędzy. Zwykle jest tak, że u milionera znajdziemy mnóstwo maszyn, w tym tych największych, a także bardzo rozbudowane gospodarstwo. A ty którym typem gracza jesteś? Daj znać koniecznie w komentarzu.